Hej, cześć, Max z tej strony Beta. Widzimy się znowu na Nova Drifcie. Dawaj, dawaj, dawaj. Od razu mówię, że w ustawieniach włączyłem opcję, żeby ogólnie widzieć, co się dzieje. W sensie obrażenia i takie tam. I leczenie bodajże jeszcze włączyliśmy. Autoobrażenie włączałem, żeby nie było. Dobra. Syfon? Może być ok. I bateria na pewno pójdziemy na mieczach. Trzeba w końcu zrobić jakiś dobry build na te miecze. Ale chyba ciężko trochę będzie. Ale zobaczymy. Dobra, teraz chociaż widzimy w końcu obrażenia, nie? Właśnie ja nie wiem, czy to dalej działa ogólnie na tych mieczach, ale nie wydaje mi się, jak wcześniej to mieliśmy. Mierzeńca chyba damy radę zrobić, żeby strzelał z mieczy. Strzelał? Tak, strzelał z mieczy, no. Brawo ja. Machał mieczami. Raczej jest to możliwe, mi się wydaje. Ale fajnie to się ten tak latało wokół nas. No dobra, dobra. Unik. Dobra, mamy to. Dawaj, dawaj, dawaj. Ej. Damy radę, czy nie? Ulepszmy na szybko, na pewno dublet. Nice. Ponowne rozlosowanie od razu dostaliśmy. Chciałbym jak najszybciej tego sprzymierzeńca ulepszyć, żeby naszymi strzelał. No chyba, żebyśmy spróbowali tego drugiego. Pustka właściwości. Co mają właściwości? Trzy pociski. Możemy niby to wziąć. Pewnie. Czemu nie? Ja nie zaryzykuję. A może tam będzie opłacalne. Strzelanie wyzwala część energii osłony w postaci błyskawic. Ale nie, może pójdźmy najpierw w to? Nie, spróbujmy to. Jestem ciekaw tej w końcu. Nigdy tego nie braliśmy. Może okaże się, że to jest mega dobre, ja po prostu tego nie biorę. To było trochę smutne, bo tak długo już mamy to blokowane. A ja po prostu tego nie brałem. Dobra. Od razu to chyba lecimy. Ale fajnie. Silniki zostawiają za sobą ślad, zadając celom 300 obrażeń od ognia na sekundę. Okej, w sumie jest.
Dobra, ładnie. Od razu przyciszę sobie trochę słuchawki. Nie o tak głośno tej gry. Dobra, teraz małe, teraz poziom. Pięknie. Kurde, ale chciałem jak najszybciej tamto. Bierzemy od razu sprzymierzeńca. Tak szczerze, bym średnio powiedział na razie. Ja bym po prostu rola dał. Chyba nie dostaniemy tego, co chcę. 7 poziom salwa. Nie, szczerze najpierw bym poszedł. Regen? Regen chyba pójdziemy, czy nie? Dobra, weźmy to. Nie mam pomysłu, więc po prostu weźmy to. Nie mogę rolnąć, ale no cóż. Mamy jeszcze trochę tych roli. A je trzeba wykorzystać, bo jeszcze okaże się, że w ogóle tego nie zużyjemy. Przerwana nawałnica, kiedy twoja strona zostaje zniszczona, wyładowuje potężny pocisk energetyczny. Tutaj jest spoko, ale czy chcemy od razu? Film nie? No trochę nie spróbował, szczerze. Ale to wtedy musimy osłonę, a osłona... Jest to. Błyskawiczna osłona, co nie? No. Dobra, damy radę chyba raczej na luzie. A, to pięknie zaatakowałem. Ej. Dobra, daliśmy radę. Halo, expik? Ile expa? O, panie. Damy radę jeszcze jeden poziom od razu? Halo, poziom? Dobra, chyba. Migawka. Snajper. Ostrzał. Dobrze wiedzieć. Żebym tam to jak najszybciej chciał zrobić. No. Przechwytywacz. To jest moją bronią, więc pytanie. Nie, to nie ta. Chyba nie mam tej osłony teraz. Chyba to mieliśmy jeszcze do wzięcia. Ale weźmy najpierw przechwytywacza i zobaczmy. Strzela. Dobra, nice. No i to mi się podoba. To może być ciekawe połączenie ogólnie. <clears throat> Pytanie, niby mamy to odblokowane. Tylko teraz jak się używa tego. <laughs> Nie mam w ogóle pomysłu. Błyskawiczna. Dobra. Ustawienia. Mam tu czy nie mam? Sterowanie.
Robi myszą. Migawka? To chyba to jest. No. Nawet dobrze użyliśmy. <laughs> Opustka w końcu. Nice. I coś? Mamy to, teraz możemy to dostać. Dawaj, dawaj, dawaj. Teraz drugi. Nice. Ej, spoko, kurde. Wydaje się mega przyjemne. W końcu będziemy mogli fajnie unikać. To wielki raczej znowu, co nie? Dawaj, dawaj, damy radę? Ej. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, damy radę, czy... Pierwszy, jeszcze dwa. I ostatni. Dawaj, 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 zanim ten drugi. Chyba nie dam rady przed, czy... No właśnie, tego nie chcę zobaczyć. Dobra, ładnie. Expiku trochę. Dobra, jest na poziom, więc idealnie. Eteryczne. Byśmy mogli niby to wziąć. Zobaczmy, jak to pójdzie ogólnie. Kurde. Chodź tutaj, chodź tutaj, nie uciekaj. Ale damage coś musimy mieć, musimy być szczerzy. Okay. Przetrwanie nawałnicy. Czyli to od razu na pewno lecimy. Nie wiem, czemu patrzę ogólnie. Wziął. Dobra, teraz musimy pójść pod odnowienie tej osłony. Żeby to miało sens. Ukryta moc. Szczerze? Zróbmy to. <laughs> Jestem ciekaw. Aha, mam tylko jedno. Okej. Biały żar. Umierająca gwiazda, Atlas. Wszystko na pewno to, czyli musimy osłona rdzenia. Dobra. Czekaj, czyli ja muszę wlatywać. Wow. To może być mega trudne. A czemu tylko jedno dostaliśmy? On chyba też w ogóle nic nie zadaje teraz, jeżeli się nie mylę. Dobra, teraz osłona rdzenia, tylko gdzie to będzie? Chyba to najpierw pójdziemy. O kurde. Nie, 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 to był chyba zły pomysł. Uch.
Okej, dodaliśmy coś. Kurde, wziąłem to dobre, czy chyba tak? I w sumie jak tak sobie pomyślałem, musimy teraz tylko odnowienie tej osłony. Kurde, dobra, czekamy teraz na osłonę. Teraz to i halo. Ładnie. Mega dziwne. Osłona rdzenia jak najszybciej. Znaczy tam było... To dawało chyba, co nie? Czy nie? Się udaje. Nie, nie, to chyba to nie to jest odsłony, żeby szybciej się regenerowała. Teraz czekamy. Ziu. To jest mega głupie. Dobra. Tak, na pewno zasięg od wybuchów się nam przyda. Nie, osłona rdzenia na pewno i to próbujemy. A później... A, poczekaj. Ja mogę prawie przycisk trzymać. Halo, nie wiedziałem. <laughs> Myślałem, że tylko tam to zdaje. A nie. No to brawo ja. Ja myślałem, że to po prostu... Zostawmy to bez komentarza po prostu. Nie mam słów do tego, co zrobiłem. A myślałem, że mam poziom, nie wiem czemu. Ale dawaj. Ej. Tak mało brakuje do poziomu. Poziom, poziom, poziom. Powoduje, że ładunki osłony zwiększają regenerację. Zasięg. To raczej zasięgu nie chcemy, chcemy szybkość. Wolniejszy czas to raczej nie. Tak średnio powiedziałem. Próbujemy to? Weźmy. Dawaj, dawaj, dawaj. <clears throat> Ładnie. Expik. Nie tak dużo. Myślałem, że więcej dostaniemy. Ale brawo ja. Nieźle myślałem. No nieźle. Jeszcze sobie utrudniam. I mean. Kurde. Kurde, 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 kurde. To takie miało być, ale... <laughs> Zrozumiałem. Statek, który wystrzeliwuje pociski. Pociski toksyczne? Ciekawe. Musimy to przetestować na następnym odcinku, więc wiemy, co już zagramy. A dzisiaj... A nie, poczekajcie, muszę wam coś powiedzieć jeszcze. Myślałem nad zagraniem albo w Slay the Spire jeszcze, lub tej gry, co otwierasz własny sklep z kartami i tak dalej. Jak coś, to dajcie znać i dziękuję za oglądanie i bye.